Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż po śmierć. I czeka nas dzisiaj dosyć ważne życiowe wydarzenie u Kiry, ponieważ dziś odbędzie się jej ślub z May. Także tak, na pewno korzystając z okazji, chociaż ona dzisiaj idzie do pracy, zarówno ona jak i May, więc na jutro musimy wziąć sobie wolne. Co ci się tu... Okej, zszargane <laughs> nerwy. Twoja dziewczyna, twoja narzeczona kiepsko gra. No nic, no musi poćwiczyć trochę, bo chciałabym, żeby dostała awans kolejny. Osiągnij cel aspiracji, wypij drinka w eleganckim klubie, może innym razem. I tak, myślę, że większość z Was była za tym, żebyśmy wzięli ślub na Sulani. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. No, Sulani i Tartosa była brana pod uwagę z tego względu, że mamy zimę. Nie chcę zimowego ślubu. Chciałabym, żeby było ciepło, więc no wiecie, na Sulani, na Tartosie praktycznie zawsze jest ciepło, nawet w zimie, więc no mam nadzieję, że tu pogoda nas nie zawiedzie. Jeśli chodzi o Kirę, to bardzo, ale to bardzo chciałabym... <laughs> O mój Boże, chciałabym, co to za dźwięki? Chciałabym przygotować dla nas tort weselny. No oczywiście, no Kira ma tak wysokie umiejętności, że myślę, że to ona zdecydowanie musi zrobić tort na swój ślub. Chciałabym, żeby coś było właśnie w kolorach pomarańczu, różu. Ten może nawet tort weselny z motywem plaży. Taki różowo-czerwony. Fakt, nie ma pomarańczowego, ale w sumie ten motyw plaży mógłby być całkiem spoko. Mam nadzieję, że nikt mi go nie zeżre, proszę. Kira oczywiście się popisuje, jak zwykle, przy gotowaniu, właściwie to przy pieczeniu w tym przypadku. Wrzucamy ciasto. No i zaraz powinno być gotowe. Smakoszka. Kira rozumie nie tylko proces mechaniczny, ale także sztukę podawania wspaniałej potrawy na stół. No Rachel, jejku, ty jesteś... <laughs> Muzyczna niepewność siebie, trudno rozwijać swoje umiejętności muzyczne. Gdy wszystkich wkoło, o, irytuje. Tak, gdy twoja gra irytuje wszystkich wokół.
Sarpava.
O! Magia! Wybierz jako tort na wesele. Idealnie. Okej, będzie dostępny na jej weselu. No to w międzyczasie weź od razu to wyczyść. Ten syfek. Co do planów na kolejne odcinki, to powiem wam szczerze, że myślałam o tym, żeby jeszcze w tej grupie wiekowej postarać się o dziecko, ale niestety no tak wyszło. Urodziny Kiry. Tak, urodziny Kiry rozpoczynają się jutro. I tak, dlatego no z przyczyn <laughs> oczywistych nie wyrobimy się z tym dzieckiem w tej grupie wiekowej, ale myślę, że Kira i tak bardzo dużo osiągnięć zrobiła w czasie, kiedy była młoda, dorosła, także skończyliśmy studia, poznaliśmy swoją przyszłą małżonkę, zdobyliśmy bardzo wysoki poziom w karierze. Jesteśmy jednym słowem ustawieni, także w kolejnym odcinku będziemy mieli urodziny, a w następnym myślę, że jako pierwszy odcinek już nowej grupy wiekowej, dorosłej, postaramy się o dziecko. W ogóle nie wiem, dlaczego cały czas mi się wydawało, że jutro jest to wesele, a ono jest dzisiaj. <laughs> I was wprowadziłam w błąd. No dobrze, lepiej prędzej niż później, że sobie o tym przypomniałam, bo mogłoby być niezręczne, ponieważ wesele zaczyna się o 12:00. Także póki co niech dziewczyny po prostu o siebie zadbają, wezmą sobie na dzisiaj dzień wolny. I ja jeszcze Kirą szybko skoczę może po bukiety? Chyba tak. Myślę, że zdążymy. O, i mama jeszcze przyszła sprawdzić, jak się mamy. Dobrze, dobrze, dziewczyny. Wolne i lecimy po bukiety, bo zaraz się impreza zaczyna. Dobra, powiem wam, że <laughs> jakoś tak strasznie mnie stresuje ten ślub. Matko. Mruczysławka, pogłaszcz ją.
Naba? Oh.
Mam nadzieję, że będzie co tam jeść, szczerze mówiąc, bo tak postawiłam parcelę plażową, ale nie jestem pewna, czy tam w ogóle są miejsca jakiekolwiek. Czy coś się zepsuło? O nie! Zatrudnij złotą rączkę.
Kisamoy.
Zadzwonimy jeszcze po fachowca. Oczywiście musi nam zalać łazienkę pół godziny przed rozpoczęciem ślubu. No co za kurde chamstwo. Sprzątnij kuwetę. I idziemy zaraz, dosłownie zaraz ruszamy. Dobra, dziewczyny czują się świetnie.
Więc tak, sobota o 12 przybędzie. No dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że zdąży wszystko zrobić. A my chyba co? No dosłownie za sekundę widzimy się na weselu. I tak, jesteśmy na miejscu, jesteśmy na plaży. Dziewczyny ubrałam tak dosyć klasycznie, bez żadnych takich szaleństw. Jedyne co, no to naszej May dałam różowy wianek z różowymi kwiatami, a Kirze kwiatek z pomarańczowymi. No i jak widzicie, już będziemy powoli wracać do rudych włosów. Myślę, że będzie tutaj metamorfoza w wieku dorosłej. No i jesteśmy na plaży, no oczywiście, tam gdzie się wszystko zaczęło. Mam nadzieję, że zaraz wszyscy przyjdą. Będzie trzeba tak jeszcze porobić zdecydowanie trochę zdjęć ze znajomymi. Także zrób sobie zdjęcie z, powiedzmy, Mariko.
Awavine.
O, w nasz kolor się ubrała, dobrze.
Andy.
O, Marii. Tak, fajnie by było sobie porobić fotki możliwie ze wszystkimi gośćmi. Nie jest ich jakoś mega dużo. Powiem wam tak, musimy jak najszybciej <laughs> doprowadzić do tego ślubu, żeby mieć spokój. No tak, wszyscy zachwyceni, no oczywiście, bo oni oczywiście szturmują standardowo morze, no i ja im się nie dziwię, jest zima, przyjechaliśmy do takiego miejsca, nie dziwię się, że każdy chce się wykąpać w morzu, no ale tak, bierzcie dziewczyny wasze kwiatuszki, jak widzicie bukieciki mamy dopasowane do wianków naszych, więc tak, myślę, że idealnie. Mam nadzieję, że zaraz wszyscy się tutaj zbiorą, póki co. Aktywności. Proszę zająć miejsca. Zobaczymy, co z tym będzie. Wiecie co? Całkowicie szanuję <laughs> ten vibe <laughs> i postanowiłam, że pogodzę się z tym, że połowa ludzi będzie tutaj chodziła w strojach kąpielowych. Niech będzie. Czy wy, dziewczyny, pójdziecie razem do ołtarza? Ojoj, no i idą. O.
To ten wielki moment. Gość tam jakiś pływa, <laughs> chyba patrzą na niego stary, co ty odwalasz? Obawiam się, że pan nam zepsuje klimat, ale co tam? O, <laughs> jakie to urocze! No tak, wszyscy wiwatują. Może byście się zamknęli na chwileczkę, co? Tak, tak, składamy przysięgę małżeńską. W międzyczasie postanowiłam, że jeszcze wyciągnę nam tutaj aparat, także i porobimy troszeczkę zdjęć. Tak, no słabe trochę te nasze zdjęcia, ale tak, możemy porobić <laughs> zdjęcia wzruszających się gości, chociaż tyle, może aż tyle. Miejmy trochę tych zdjęć. O, <laughs> strasznie długo im schodzi z tą przysięgą małżeńską.
Wabahai Taringa.
O, jest! Jest i ten moment!
Ane.
Cudownie! Czy mogę zrobić zdjęcie?
Leonabi
O, pewnie znowu będą stały bezczynnie, no ale co mi tam. Jedna już dostała pierścionek.
Camus Balafoy.
Czy to kolejny pierścionek?
Shusha.
I to już? To chyba już. Okej, no dobra, wymieniamy się pierścionkami. I... O, nawet poszło dobrze. Ej, dziewczyny, no ale i teraz tak, i teraz się zacznie, proszę państwa. Aktywności, niech goście wydmuchują bańki. A ty proszę pocałuj jeszcze. Romantyczny, małżeński pocałunek. Nie rozpierzchać mi się tu, podejść, tu. <laughs> Moje drogie, to miało być tutaj. No i się uderzyły głowami, no. Jest i tata, no. Czy teraz może być tak, jak być powinno? Tak! <laughs> Teraz jest idealnie. <laughs> No prawie, że idealnie, prawda? <laughs> O, pan zaczął grać. Dobra, może druga sprawa. Pokrójmy tort. I aktywności. Zbierz simów wokół ciasta. Pokrój tort z May. Spróbujemy. Zbierzcie się tu, dzieci.
Oby wyszło.
Sepene.
No, to jedziemy.
Tiller.
O, uroczo. Tak, jedzcie tort. Rozumiem, wszyscy się rzucili. <laughs> O, jedna z moich ulubionych, ulubionych ślubnych interakcji. Tak, uwielbiam to. Piękny zachód słońca, no cudownie po prostu. Idealnie, idealnie. Także nie dałam tutaj zbyt wysokich wymagań. Ceremonia ślubna się, myślę, udała. Zrobimy sobie pewnie jeszcze trochę... Kim ty jesteś, dziewczyno? Hana Sakamoto, okej. Tak, na pewno chciałabym jeszcze trochę porobić sobie fotek. O, no tak, panna młoda. O, i rzut bukietem, rozpocznij rzut bukietem. Okej, okej. Kto następny? Komu jeszcze brakuje partnera? Kto złapie? Ichiro, chyba tobie, co? <laughs> Czy ty możesz w ogóle? Nie, ty się nawet nie ustawiłeś tutaj. Rzuć bukiet, proszę. Wybieramy ciebie. Będzie zcheatowane. Ale tak to już jest. Bukiety są dwa, więc <laughs> Kiyoshi będzie następną osobą, która znajdzie partnerkę. A wy co tutaj robicie? A tu sobie siedzicie. No dobrze, Kircia, a ty rzuć swoim, co? Rozpocznij rzut bukietem. Chyba najlepiej pożyczymy... Rzuć bukiet do Haru, co? Życzmy jej wszystkiego, co najlepsze. To w końcu nasza przyjaciółka. Więc tak, chcemy jak najlepiej dla niej. No, pięknie ta suknia się układa. <laughs> Ale ona pięknie wygląda. No nie mogę z niej jeszcze ta no idealnie nawet kolory nam sprzyjają, prawda? No i co? Uda się? Kira też rzuca bukietem, ale chyba ze względów oczywistych nie będzie nam to dane. No dobrze, wy już się relaksujcie. No Haru, bardzo chciałabym rzucić Haru ten bukiet, ale chyba nic z tego. Poczekaj na rzut. <laughs> Babcia na coś liczy? No nie, chyba nie bardzo. O, idzie Haru, pojawi się, tak? Złapie ten bukiet. No już dajemy jej takie fory, a ona nic. <laughs> O, wieczór się powoli robi. No, co to za minusy od was? A, że swojej byłej rzucisz bukiet? Nie, dobra, akcja odwołana. No, jak widzicie, nie wszystko zawsze idzie zgodnie z planem.
Ale tak, myślę, że w tym momencie możemy się totalnie... Matko, co się z tymi płatkami stało? Możecie się totalnie zrelaksować. O, zatańcz wolny taniec! Jej! O, jak tu pięknie jest wszystko oświetlone. Takie cały czas robię fotki gościom, nie omieszkam. No i tak jeszcze sobie tańczymy nasz pierwszy taniec, ale dziewczyny tak, widzę, że tutaj parcie na wodę jest po prostu zbyt silne. Matko, oni tutaj siedzą cały czas, czekają nad nie wiem czym tak naprawdę. Oj, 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 oj. Niech goście tańczą może, co? <laughs> No i szturmem ruszyli. Sami z siebie to oni nic tam nie zrobią. Ciasto zjedzone, żarełko widzę, też odrobinę zjedzone. Niewiele, niewiele, ale coś tu jest. Zabierzemy sobie resztę na pewno do domu. Matko Kira, gdzie ty jesteś? A, ty już tutaj przyszłaś, okej, dęsić. Dobra, słuchaj, weź jeszcze mi się przebierz w strój, w tą suknię. I może poproś o toast. Kogo poprosimy? Może tatę. Czy on to zrobi? Czy fakt tańczenia będzie dla niego ważniejszy?
Haknoin Limla? Shubi Rao.
No zobaczymy. O, chyba idzie. Chyba idzie, guys. Aktywności. Zbierz się na wznoszenie toastów. Chodźcie. Chodźcie, tata wzniesie toast. Mam nadzieję, bo wszyscy się tu zebrali. <laughs> Ale czy się uda? Poproś o toast jeszcze raz, Fina.
Chongo.
No tak, jesteś głodny, tutaj jest tona żarcia, weź mnie nawet nie denerwuj. No, także powiem wam tak, no te wesela działają jak działają. Wszyscy się tu zebrali, ale
Exenoizon. Basusa.
czy zostanie wzniesiony ten to... O, dobra, jest i toast wziął kieliszek i go nie zrobił.
Bummer.
Nie rozmawiaj z Finem, Fin ma wznieść toast.
Go.
No miał. No to dobrze, to w imieniu taty wzniesiemy toast za siebie.
Yatavels Numib. Down him Yasinarv.
Częstujcie się, częstujcie.
Yithruya.
Ach.
Oh, chore.
I może...
Tornero.
Czy ja w ogóle mogę ich zaprosić na jedzenie? Czas na posiłek. O, jedzcie, tak, żeby nie było, że wszyscy jesteście głodni. Czas się nafutrować.
Dag dag.
No i w sumie tym oto sposobem wesele zostało zakończone.
Dag dag.
Wszyscy <laughs> wychodzą.
Dag dag.
Jest godzina 22.
Sul sul.
No i dobrze, mam nadzieję, że ktoś to posprząta.
Sul sul.
Póki co ja zabieram to jedzenie ze sobą, bo szkoda by było, żeby się tutaj Zmarnowało.
Dag dag.
Bierzemy wszystko. Przypuszczam, że to, co miałaby zrobić Kira, to by było lepsze, ale tak, tort też bierzemy. No i to zdecydowanie też. Generalnie powiem tak, jak na standardy EA, to to wesele było w miarę udane, więc nie jest aż tak tragicznie. O, <laughs> do nas się dosiadła. A ty sobie idziesz, o ty wredo, to popraw humor i obejmij czule. No tak, przysiadłyście się tutaj, żeby było wam bardziej niezręcznie, tak? Z tym panem. Świetnie. Ach, no i słuchajcie, no weselisko nam się zakończyło, więc można wracać do domu.
Ando.
Dobrze, jesteśmy w domu z powrotem. <laughs> Oczywiście specjalisty nie było. Mam nadzieję, że Kira zadzwoni jeszcze teraz tu po kogoś. Ja w międzyczasie pochowam... O matko, to żarcie jest do wyrzucenia. No i świetnie, cudownie. Kurczak też śmierdzi. Śmierdzi! A niby pozostało 9 godzin do zepsucia. No co jest? Wyrzucam to. Nie, no to ja tego nie trzymam. Bez sensu. Tort chociaż dobry? Chyba tak. Ajajaj. Kira, ty będziesz teraz spała na kanapie, a ja w międzyczasie pokażę wam aktualizację naszej ściany. Tutaj mamy nasz akt ślubu. Tutaj oczywiście dyplom ukończenia studiów, pierwszy taniec. No i trochę zdjęć z samej uroczystości. Okej, dziękuję bardzo panu, że pan naprawił. Cieszy mnie to. Nie, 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 ty nie śpij, nie, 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 bo jutro są urodziny, a to już jest zaplanowane na kolejny odcinek. Skorzystaj i śpij. May, a ty jak się czujesz? Czy wy w ogóle macie status małżeństwa? Otwórz profil. Żona jest, okej. Pokrewne dusze, no cudownie. I dalej zakochana po uszy. Kira nigdy nie zapomni, jak zadłużyła się po uszy w simce o imieniu May. Tak, siku jej się chce. <laughs> Słuchajcie, myślę, że tym optymistycznym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. On wyjdzie pewnie troszeczkę krótszy, bo tu jest stricte tylko ślub, ale no na kolejny już mamy zaplanowane urodziny z pompą. Myślę, że gdzieś wyjedziemy sobie. Zrobimy takie na bogato, bo to już wiecie, takie wejście w dorosłe życie z tego młodego dorosłego, więc troszeczkę bardziej poważne tematy teraz nam się wkradną.
No i wymaga to takiej imprezy naprawdę, naprawdę na bogato, także myślę, że weźmiemy sobie znajomych, wynajmiemy sobie jakiś fajny dom letniskowy i w taki oto sposób spędzimy przejście do kolejnej grupy wiekowej. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz z moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Pa!